Dobra, a więc hej, cześć, witajcie, ja jestem zyntuu, a to jest nowa seria na moim kanale z Minecrafta. Jeszcze nie wiem, jak się przyjmie, bo to pierwszy odcinek z Minecrafta i dzisiaj ze mną jest metju, przywitaj się.
No witam.
No i generalnie pierwszy, no pierwszą część tego filmiku, bo jak widzicie już coś tu mamy, będziecie mieli u Metia na kanale, macie link w karcie. I no.
Zapraszam. No i...
Y to jest taki survival generalnie, gdzie my sobie budujemy domki i no, jest fajnie.
<laughs> No jest super tutaj. Znaczy główny mój pierwszy odcinek to było kopanie kobla i robienie farmy. Nic ciekawego, no ale... No, ale możecie sobie obczaić.
Dobra, będzie bardzo ciekawe. Y, to kozak.
W ogóle... Nie. Fajnie deszcz.
Kozak, że mi brat właśnie wbił na pokój, Z W. Dobra, jestem, brat mi wbił do pokoju.
Dobra, let's go.
Wytnę to po prostu.
Dobra. Nie wiem, czy pamiętasz, jak ci mówiłem w moim odcinku, że mieliśmy obudować tą farmę. Moby tutaj nam nie dają żyć.
No spoko, a masz tyle kamienia?
W ogóle jakaś big ryba. Chcę ją zabić.
No mówię, to delfiny są jakieś.
A.
Ja na to mówię delfin.
Dostałem rybę, jak zabiłem. I one są na hita w ogóle z kamiennego miecza.
Aha, no to git.
Dobra. To robimy...
Ej, można płotki zrobić te kamienne.
No właśnie się chciałem spytać, czy robimy płotki. I ogółem z... nie wiem, czy masz jeszcze motykę, bo tutaj wywaliło.
E, mam. Gdzie?
Nie wiem, czy to przy deszczu nie będzie ten. Czy to przy deszczu szybciej rośnie, czy właśnie odwrotnie tutaj jest?
E, no, raczej nie wolniej.
No nie, no w sumie na logikę to... Dobra, to ja tutaj to ogarnę. Fuck. Ja to dobry budowniczy.
No, a ja dobrze wpadam do wody.
<laughs> No to przez ten deszcz ciągle dirt się robi z tego, więc fa- fajnie jakbyśmy daszek tutaj zrobili.
To od dirt, to od deszczu się robi dirt?
No zobacz, tu znowu się dirt zrobił, ja nawet na to nie wszedłem chyba.
No bo to jest jakieś ten, to są te... Z motykami tak jest. O, nowe siano.
Dobra, trzeba na to nie wchodzić. Wyrosła pszenica?
Mam już pięć siana.
Nice. A jak się w ogóle robiło te, te, te co ty budujesz, te płotki z kobla?
Eee, ten, sześć kamienia jakby kładziesz.
Dobra, to spróbuję sprawdzić.
Na górze i po środku.
Dobra, poczekaj, ja tutaj gdzieś postawię nam crafting, żebyśmy mieli. Yy, dirt. Stack dirta, elo.
Ta, to weź ten cały piasek zmień na to, to posadzę.
Dobra. A, tutaj jest ogrodzenie, dobra.
Nie mam kobla, jeny, ale bieda w kraju.
No, ja dużo kopałem, to mam.
No ja wydałem na schodki i te sprawy.
Dobra.
Jezu, ile piasku, muszę to wszystko pozbierać.
Nie, wystarczy, że tu trochę i ten git.
Dobra.
Mam lepszą motykę.
Tutaj też w sumie zrobię kobla.
Aha, laga miałem jakiegoś.
Nie wiem, nie wiem. Dobra. Mam trzy nasiona, to ja posadzę w sumie.
Mam dwadzieścia cztery, to wiesz.
No, to na spokojnie. Dobra, to spróbuję zrobić te...
Czekaj, bo tu będzie wejście.
O, tak to się robi, dobra. No i po co ja tyle tego zrobiłem, jak i tak już to jest całe obudowane. Dobra, nevermind.
No właśnie.
To ja zrobię te takie, tą bramkę taką. To nie pamiętam, jak ją się do końca robiło. Wiem, że z patyków i z drewna.
Yy, aha, o to ci chodzi, no spoko. Tylko że to nie będzie do... Ej, bo można by to było podwyższyć. Szczególnie w tym miejscu.
Nie, to jakoś inaczej się robiło. Nie mam pojęcia. Bo jakoś tak.
Ja idę nakopać kobla, także wiesz.
Nie, nie pamiętam, jak to się robiło to. Czy ty byś musiał ogarnąć. Ja mam dwadzieścia cztery.
Yy, ja wiem jak yy, po bokach patyki i po środku drewno.
A, dobra, już wiem jak.
I w ogóle wszystko masz w tej książce, jak co. Możesz wpisać, jak to się nazywa i masz.
Dobra, mam już to. No ta, Boże. Bo ja tam nie grałem na tych w ogóle wersjach.
No ja też nie grałem, ale oglądałem na YouTubie.
Dla mnie single się potem już nie liczył, tylko multi, V H i T P.
Aha.
Dobra. Jest już furtka. Tylko teraz fajnie, jakbym jeszcze tutaj podwyższył to na drugie piętro. Nie, to nie, to nie deszcz robi dirta, to po prostu staliśmy, stanęliśmy pewnie na to.
O nie, kilof mi padł. A mam drugi, dobra.
Albo motyka, coś się jej się stało.
No to była drewniana może dlatego.
Nie wiem, no to znawcy Minecrafta, wiem tylko tyle.
No, ja wiem tyle, że im, jak masz jak sobą motykę, to ora jakoś lepiej niż drewniana. Czyli tak, no na pewno jest jakiś powód, dlaczego można z różnych materiałów to robić.
No ta... Aha, burza. Boję się, że piorunem dostanę.
Ja nie, no, ja nie chcę tej nocy, ja chciałem sobie pójść zeksplorować tamto coś. Ten statek.
No ja też. To mam pomysł. W moim odcinku następnym robimy napad na statek.
No, chyba że będzie noc.
Masz jeszcze to?
Creeper! Za tobą.
Y. Masz jeszcze to coś?
Uciekaj!
O, nie, on to wybuchnie. Dobra, polizał.
Nice. X D.
Dobra, masz jeszcze to?
E, płotki?
Dobra, ja zrobiłem już, bo chcę to dobudować do końca.
Już nie wiem, czy te dwanaście starczy. Chyba właśnie nie.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Bo jak piorun blisko nas pierdzielnął. O.
Tu są pioruny?
No, coś widać nawet ja.
Nie wiem, ja nie patrzę. Może mam wyłączone w sumie pewnie.
Dobra, ja bym proponował na YOLO. O, już przestało padać. No fajnie. No bo to jest...
Ej, jest dzień? Nie, nie ma dnia.
A, jednak nie przestało. Tam jest jakaś świątynia, też by można ją wyeksplorować.
Ale taka pod wodą, czy jak?
No zobacz. Czy to jest jakaś taka górka? Nie wiem, co to jest.
E, ja nie wiem, gdzie ty.
Dobra, ja mam pomysł. Mamy jedzenie, więc moglibyśmy pójść szybko eksplornąć ten statek. Bo to nie jest chyba jakieś takie potężne, żeby to eksplorować cały odcinek.
No właśnie, nie wiem. Ale wiem, że tam są jakieś skrzynki.
Mogę z daleka w sumie sprawdzić, co tam jest.
Nie ma tu Optifine'a.
Optifine. No właśnie też właśnie się przyzwyczajenia. Próbuję kliknąć Optifine'a.
Ja nie potrafię trafić szkieleta z miecza.
Mam dwie nitki, mogę sobie w sumie łuk zrobić.
Dobra, zabity.
Dobra, eksplornę szybko ten.
Jest, miał dwie kości.
Zobaczę ten statek. On jest ogółem... No nic tu nie ma za bardzo.
Wiesz, co mnie martwi? Że ciągle koło ogródka czy tam farmy biegają nam creepery. Takie jak ten.
Ogółem tutaj nic nie ma w tym statku. Tylko drewno.
Jak nie ma? Serio?
No serio, pusto.
O Boże.
Chyba, że, chyba, że trzeba mieć ten, na przetrwanie pod wodą coś, żeby to wykopać i tam pod tym coś jest.
Ale tam nawet żadnej skrzynki nie ma? Mapa skarbów tam jest.
No właśnie ja nie mam żadnej, nie wiem, może jestem ślepy, ale nie, naprawdę.
A dobrze zlutowałeś?
Ty, czekaj. Jest tu jakieś przejście. Skrzynka!
No.
Jest! Kompas, pióra,
I no to git.
mapa skarbów. No jest trochę rzeczy. Nie no, jest. Yy, mapa jakaś, tylko czy ona dokądś prowadzi?
No, prowadzi. Do skarbu.
Ta, jest skarb. Tylko ciekawe, co w nim jest.
Nie wiem, wiesz co ja ci powiem? Mam trzynaście siana.
Nice. Dobra, ja wracam.
Jezus Maria. Podeptałem to.
A co, w ogóle te zwierzęta łażą w nocy?
Zwierzęta? No ta, ale akurat tu, gdzie jesteśmy, jest mało zwierząt.
No to mnie boli. Bo... O, kurczak. Ale co mi z tych kurczaków? Szkielety się cztery na mnie rzuciły, pozdro.
Idę też zobaczyć do tego statku. Ej, ale fajnie można to zbugować. Nie! Bugowałem se... Co to jest? Idźcie z tym, please! Co to jest?
Co? Co?
Jakieś y, cztery szkielety na koniu w, dia- w żelaznej czapce.
Co? A to są jokery chyba, jakoś tak się nazywa.
Ja nie wiem co to, ale uciekam. Weź tu, slash spawn mi dodaj.
Ja mam taki, ja mam taki pomysł, poczekajmy do dnia, bo teraz to nic nie zrobimy i musimy iść na polowanie tych owiec.
Różową owcę widzę. Milion owiec widzę.
Czy ja mam lawę? To jest tak jasno.
Creepery! Ratunku.
Lawa! Lawa, lawa u mnie.
Dead u mnie. What? Ale jestem kozakiem totalnym.
To jest chyba jakaś mini kopalnia, ale nie jestem pewny. Mogę zobaczyć, czy tu jakiegoś żelaza nie ma.
Ja tu walczę o prze- przetrwanie.
I takie diaksy, ja bym się uśmiał. Mój węgiel się spalił.
Dobra. Masz różową wełnę? Ja mam.
No to zrób se łóżko i śpimy.
No z różowej nie zrobię, ale już mam wełnę na łóżko białą.
No to dawaj, zbieraj i musimy z- odpocząć.
Ej, jem chleb, ale tak szybko mi się kończy głód i tak. Ej, Endermana bić? Nie, lepiej nie.
Po co nam perła tutaj? Przecież i tak ona.
Nie wiem, na przykład... Nie, znowu te jokery, czy co to tam jest?
Nie no, potem do endu będziemy szli, ale to pewnie w jakimś czterdziestym, pięćdziesiątym odcinku, o ile tyle będzie.
Ej, ja chyba wiem, skąd oni się wzięli. Z pioruna chyba wyszli.
Nie wiem, nie znam się.
No ja też nie, ale tak wyglądało.
No tak znikąd się pojawi, no to pewnie tak.
Dobra, ja już sobie robię łóżko.
Ja jestem na naszej kopalni.
My mamy kopalnię?
Water skille będziemy tutaj. Znaczy, no, w naszym, naszej bazie, tam gdzie ty jest. Aha, no to fajnie.
No spoko. A to ty, dobra, ja kładę tu łóżko i sobie zaraz pokój zrobię. Idź też spać.
Dobra. To śpimy. Pierwsza noc, którą prześpimy.
Wow.
Jest. Dobra. Ogółem ja tu zrobiłbym se chesta i tą mapę skarbów do niego schował. Bo,
No to spoko zrób.
bo po co mam to trzymać? Potem zginę gdzieś w jakimś miejscu, już nie będziemy mieli.
Ja tu sobie też robię pokój.
Ja tu sobie robię tak. Pyk.
Dawaj, zróbmy później domek na wodzie.
Jeśli chcesz, to możemy zrobić. Tylko ja nie umiem budować.
E, ja też nie, ale to się ogarnie.
Teraz nie masz podwójnych skrzynek?
Nie ma?
No patrz, postawiłem dwie obok siebie i normalne dwie pojedyncze są.
Może to trzeba jakoś połączyć albo coś. Nie wiem w sumie.
Albo się inaczej robi double chesta, nie wiem. Dobra, schowam.
No, ale jaki mógłby być inny crafting w sumie?
Dobra, tutaj schowam tylko skarb. Przepalę sobie w ogóle rybkę i jakieś tam jedzenie, które znalazłem. A tutaj schowam po prostu niepotrzebne rzeczy.
Piasek, jakieś te... Piasek się przyda na szkło. Mam kompas. To nawet tego będę trzymał.
No, ja już mam prawie cały pokój. Ej, w sumie muszę iść naścinać drewno.
Czekaj, muszę sobie zrobić płytkę. Nie tak się ją robi, lol. Tak.
Ciekawe w ogóle, jak się przyjmie ta seria u ciebie i u mnie.
No, czy u mnie z M C się widzowie cieszą ogółem? Po dwieście wyświetleń.
U mnie wątpię.
Bo u mnie U H C ma dwieście wyświetleń, a Fortnite mi, max tobie.
A no, u mnie Fortnite ma po sto i Minecrafta nie było.
No to zobaczymy. Jak coś to cię wypromuje, bo moi widzowie Fortnite'a klon, znaczy Minecrafta to będą mogli oglądać.
Nie, ja mam podwójną normalną, pa.
Lol. Ja jej nie mogę otwierać, albo dobra, nie wiem.
E, lag był.
No. Też mam białe łóżko, dobra. Ja z płytek sobie tutaj zrobiłem, bo mam jedzonko dodatkowe.
A jak tu zacznę kopać, się nic nie rozwalenia. Bo by się przydał większy korytarz.
O, książkę mam w ogóle, potem enchant możemy sobie nie ogarnąć, ale to...
No, najpierw to obsydian i diamenty.
No właśnie, kopalnia. Ta właśnie.
My to nawet żelaza nie widzieliśmy na oczy.
<laughs> Dobra, wiesz co, ja mam szczerze taki pomysł, bo jest dzień, to przydałoby się iść do kopalni, tylko by się trzeba było uzbroić.
Yy, no w sumie spoko, tylko ja bym sobie najpierw pościnał drewno na pochodnie i w ogóle.
No, ja też se pościnam.
O nie, zapomniałem włączyć.
Ale dobra, to...
Shaderów nie włączyłem.
No ja też, to ja w następnym będę.
A, i tak nie włączę, bo to nie Optifine. X D.
Dobra, to pokój sobie może ogarniesz później, a teraz możemy iść, tylko że ja bym musiał się uzbroić. Znaczy mam uzbrojenie, tylko jedzenie całe zabiorę. To mam całe jedzenie moje.
Yy, a ja sobie najpierw pozbieram drewno, żeby iść na tą wyprawę wielką.
Zapasowe kilofy by się przydały. Dobra, mam dwa zapasowe kify.
Zobaczę w ogóle, ile trwa nagranie. piętnaście minut już.
O kurde, no to może... Polecam wejść do tej kopalni i po prostu zakończymy w kopalni i nagramy pół odcinek z rozwinięciem.
No spoko, ja w tym czasie ucieknę od tych jokerów.
Jest jeszcze dzień, dobra. No to ja tutaj...
Yy, Z W. Jeny, ty to masz kozak, do ciebie nikt nie wbił na odcinek, a u mnie już dwa razy.
No, ja... U mnie wbijają teraz akurat fart. Dobra, to ja zapiszę nasze kordy, naszej bazy i będę miał...
Jeszcze se zapiszę na kartce.
Ej, będziesz miał mi dać trochę jedzenia jak co?
Tak, mam.
Spoko. A ja w sumie sobie jeszcze to przepalę i będzie git. Ej, a my mamy jakiś cave tutaj, czy po prostu zwykłą kopalnię?
Mm, znaczy, jakiś przydałoby się po prostu, żebyśmy znaleźli żela. To by było ok.
Aha, no właśnie o to mi chodzi, że w cave'ie będzie łatwiej.
No ta, to by się... O, ja mam tego Jokera!
No, ich było czterech.
Weź, tyramy go czy nie?
W sumie dostaniemy banie z niego, ale będzie ciężko.
No ale łatwo zginiemy sobie od niego. I łuk on ma enchantowany.
No, wiem o tym.
To dawaj, bijemy.
Dlatego go nie biłem.
To razem, razem.
No to poczekaj, zrobię se kilofy.
One są chyba, on jest chyba mocny. Tylko ciekawi mnie, ciekawi mnie, ciekawi mnie, czy ten jego, jego koledzy przyjdą.
No wiem, że jest mocny. I ich jest czterech tam.
Bo on jest tutaj sam.
Tak? No to jak jest sam, to możemy.
No. A nie, dwóch jest, dwóch jest przynajmniej. To nie wiem.
Ej, co jak to są jacyś obrońcy tych lam? By mi było smutno.
<laughs> No, i też. Ej, bo ten jeden sobie poszedł, dawaj, tyramy tego jednego.
Ej, ja mam jednego na sobie. Ale wiesz, że najpierw im zabijamy konia, potem ich.
Jak to? A gdzie ty jesteś?
Nie trafiam go, jestem słaby.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Zabiłem go, dzięki za ten. Ja? Uciekam.
Gdzie ty jesteś? Masz innego. A nie, what?
O, dzięki za żelazną banię generalnie.
A, tam jesteś, to nieźle. Gdzie jest jego koleś?
Nie wiem. Fajny mam hełm, ochrona jeden.
Bo dwóch widziałem. Mam nadzieję. O, mam go, mam go. Dobra, tyram. On jest słaby?
Ej, zabijesz mu konia, potem go.
Dobra, razem go bijmy.
Ja go nie trafiam, ale ok. Ej, ty wziąłeś?
Dobra, L. No nie, nie wypadła.
Nie wypadło mi?
Chyba że ty masz.
No ja mam jedną strzałę z niego, masz.
To super. O, jest trzeci!
Ale
Rush. Chcę mieć banię.
tam jest jeszcze.
Ja mam jakieś lagi pingu totalne, ale żyjemy.
Ja widzę, nie wiem czy tego co ty.
Przydałoby mi się kobla mieć więcej. Dobra. Yy.
Ja idę zaraz sobie zrobić chleba, bo mi się szybko głód kończy.
Mam go, biję go.
Idę.
A ile on bije? Chodź tu. Mam laga.
Ile?
Mam laga. Sporo. To jest jakiś żart?
Serio nic?
Ta.
Ja coś złapałem. Aha, kość. Dobra.
Dobra, walić. Idziemy szukać tej.
No to dawaj się wkopujemy tam u nas w domku.
O, czwarty!
Dobra, weź już ich może zostaw.
A może chodź... A może chodźmy na tamtą górkę, ona jest sporo większa. Nie wiem, jak chcę.
No to poczekaj, sobie chleb wezmę.
Ja coś tam mam. Pięć takich, pięć takich i dwa takie.
Steki najlepsze są, najlepiej karmią.
No, ja mam steka tego ze świni.
A.
Biję tego czwartego jak coś.
Koniec, Gimp, please.
On jest słaby. On jest słaby, strefulca dostaje. Jest bania!
To naj...
Ale ona jest i tak wyczerpana praktycznie, ale zawsze bania.
Moja miała, ma połowę.
Moja ma prawie nic.
Aha.
Mączka kostna mam dziewięć w ogóle. Zrobiłem sobie.
No to git.
Dobra, już jestem na tej górce. Mogę ci podać kordy, chyba że nie widzisz, ale nie.
Y, możesz mi podać kordy, a ja biorę chleb.
trzysta na minus piętnaście.
trzysta na minus piętnaście, ok.
W takiej górce się wkopuje już. O, tutaj może być idealne miejsce. Masz drewno? Masz pewnie, bo zbierałeś przecież.
Y, no trochę mam. Ej, ale mało chleba wychodzi z tego.
Dobra, wkopuję się po prostu w dół. A zawsze jakieś jedzenie. To ja po...
Ej, w sumie nie wiem, czy tam nie dojdę i nie będzie trzeba odcinka kończyć.
No nie wiem, możemy skończyć. A w ogóle to możesz...
E, trzysta na minus piętnaście? To tam.
No, a mógłbyś w ogóle teraz jeszcze zrobić jeden odcinek na mój? Czy już ten...
No spoko.
Dobra, to pożegnaj się, już u mnie będzie przygoda z szukaniem żelaza.
E, dobra, poczekaj, tylko dojdę tam.
Ja tu już mam węgla. Fajnie, jakby był jakiś cave, ale... Lepiej się chyba w ziemię niż w górkę wkopać.
Mm, jestem równy trzysta i minus piętnaście.
Na tej górce wkopany jestem.
Aha, dobra, to ty to wbiłeś. No to możemy u ciebie kopać.
A jeszcze już. Dobra, to żegnamy się. Mamy już pierwszą część seta, to jest już osiągnięcie.
E, dobra. No. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!